Zachęcam ludzi młodych, żeby rzucili wszystko, wyjechali, odpoczęli, byli w swoim gronie, dobrze się bawili, dobrze się czuli, czuli, mieli oczywiście poczucie pewnego umiaru, ale młodość ma swoje prawa, cieszcie się tym i bawcie się dobrze na...
Posłowie idą na urlop. Od teraz przez ponad miesiąc Sejm będzie świecił pustkami. Zapytaliśmy parlamentarzystów Polskiego Stronnictwa Ludowego, jak spędzą ten czas.
Myślę o...
Gdzie pan się wybiera na wakacje?
Nie mogę powiedzieć. To jest sprawa bardzo prywatna i nie chciałbym tego ujawniać. Nie, żartuję, mogę powiedzieć. Za granicę się wybieram. A mówiąc konkretnie, do Francji. A dokładnie na...
Raz tydzień, drugi raz pół tygodnia, bo miałem dużo pracy w różnych dziedzinach mojej aktywności, a byłem w Hiszpanii.
Przyjemny wypoczynek, nie zacie...
Jeśli uda mi się wyskoczyć, ponieważ ja preferuję, wyjaśniając to, co powiedziałam, preferuję zazwyczaj dłuższe wyjazdy, przynajmniej miesięczne. W tym roku niestety, zdaje się, obowiązki w pracy nie pozwolą mi na to, ale mam nadzieję na jakiś tygodniowy wyjazd na...
Na wakacje do niezbędnika zabieram mapę, kąpielówki, komórkę, prezerwatywy.
Wszystkie cztery rzeczy.
<laughs> Właściwie to komóreczkę na pewno, kąpielóweczki też, co do reszty nie będę się wypowiadał.
Zimne piwko czy drink z palemką?
Nie, zimne piwko zdecydowanie.
Wakacyjną miłość przeżyłem?
Chyba.
Podaruj mi to lato. Lato. Oh, oh. Podaruj mi to lato. Lato. Oh, oh. Podaruj mi to lato. Choćby tylko w snach, choćby tylko w moich snach.
Summer.